Cześć, wygląda na to, że przyszedł czas na podsumowanie trzeciej kolejki zmagań Szkolnej Ligi Sportowej TEB. Czas ucieka naprawdę bardzo szybko, ale przed nami jeszcze 6 kolejek. Szczecin, Białystok to są na razie dwie jedyne drużyny, które w grupie mistrzowskiej nie przegrały jeszcze żadnego meczu. Na trzecim miejscu będziemy mieli Wrocław. Wrocław, który ostatnio nie poradził sobie z Krakowem i wynikiem 16-5 ulega rywalowi. Tutaj w trzeciej kolejce jeszcze mieliśmy okazję śledzić spotkanie pomiędzy Gdańskiem i Rzeszowem, zakończone wynikiem 16-8 na korzyść zawodników z Gdańska, a Szczecin pokonuje Katowice wynikiem 16-10. W grupie 1, w grupie pierwszej Piotrków Trybunalski na razie na 4 rozegrane mecze łącznie zdobywa aż 12 punktów. Piła i drużyna z Bielsko-Białej na 3 rozegrane mecze mają również komplet oczek. Tutaj po prostu jeżeli chodzi o tabelę, jeżeli chodzi o rozegrane spotkania, Piotrków Trybunalski dotychczas miał okazję pojawić się, wystąpić w jednym spotkaniu więcej, ale to nie będzie miało tak naprawdę większego znaczenia, patrząc na cały przekrój tej grupy pierwszej. W grupie drugiej świetnie radzi sobie Poznań. Poznań tak naprawdę jest jednym z faworytów do awansu, bo za ich plecami jest co prawda Toruń, 4 rozegrane mecze, 12 punktów. Jest również Grudziądz, który dotychczas notuje komplet oczek. No ale jak to wszystko będzie rozgrywało się dalej, no jeszcze bardzo ciężko będzie stwierdzić, bo w kolejce czwartej Toruń będzie mierzył się z Lesznem, Bydgoszcz zagra z Płockiem, Legnica z Grudziądzem, Rybnik będzie grał z Gliwicami. No i w grupie C, grupie trzeciej, Gorzów Wielkopolski jest na pierwszym miejscu, 9 punktów, Opole na miejscu drugim punktów 6, a wszystkie pozostałe drużyny, pomijając Łodzi, Wodzisławia i Nowego Sącza, miały okazję zwyciężyć jedno spotkanie. W tej trzeciej poprzedniej kolejce mieliśmy okazję oglądać mecz pomiędzy Kielcami i Nowym Sączem. Ten mecz zakończył się wynikiem 16-14, a pozostałe spotkania jeszcze nie zostały rozegrane. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to krótkie podsumowanie trzeciej kolejki, to tyle, bo nie wydarzyło się wiele z obecną sytuacją. To wszystko oczywiście jest związane w tej kolejce czwartej. Na pewno już spora część rzeczy będzie nadrabiana, także jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Poniedziałek, wtorek, godzina 15:00, Twitch Esports Association. Do zobaczenia.